Cześć, ja witam wszystkich bardzo serdecznie w Outlaście. Tak, w końcu się doczekałem, żeby sobie pograć w tego Outlasta. Szczerze, nigdy nie grałem w Outlast. Widziałem coś tam u, u Isamu X Pontona, ale tak to niezbyt. Dobra, pierwsze charakterystyczne jakieś dziwne rzeczy. Mamy tu jakąś lampę. dwa na dziesięć, patrzcie. Dobra. Mm. Tędy nie da się wejść. Ciekawe czemu. Ale sprawdźmy. Dobra. Wiem, że tutaj trzeba było wejść gdzieś bokiem. Ale to pewnie nie będzie tu. Nie, nie przeskoczę tędy. O, będę wykorzystywał skakanie w tej grze. <laughs> Tędy. Nie, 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 nie. Trzeba ponagrywać. Bardzo proszę. Idę sobie właśnie. Wchodzę po drabince. No, kurde, jestem chyba jedynym youtuberem, który tego nie przeskoczył. Dobra, co teraz? Tędy, tak? Dzień dobry. To jest to, co, co mi się przyda. Nie no. W- wolałbym chyba ym, używać latarki. Ach. Nie no, nie będę udawał, grałem już w... Znaczy, nie grałem w to, Jezu. Telewizor się włączy. Oglądałem to. Coś mnie tu zblokowało, tu mam jakieś książeczki. Patrzcie, jak on się kręci. Trochę mi to przypomina The Forest. Dobra. Idziemy.
Mówię też, nie, nie będę oszukiwać was. Grałem w tą grę, ale... Znaczy, nie grałem w tą grę. Widziałem let's playe, no. Ale nie wiem, jak się tutaj steruje, nie wiem, co się na co robi. Mimo że znam tą grę, no, no znam ją troszeczkę. No, ale się boję niektórych rzeczy. Co to? Żeby ktoś tutaj degustować będzie jakąś kiełbaskę, czy co to, jakiś szaszłyczek. Nie wiem. Tu krew jakaś. Skoczymy sobie w krwi, dobra. Chodzimy wyżej. A tu co mamy? O, w życiu bym nie wszedł tak głową w pajęczyny. Dobra. A to trochę przypomina z C S A Assault mapę. Koleś nie wiem, co zrobił. Wszedł, wyszedł. O, a tu mamy nasze... O, tu koleś wszedł przecież do tych... tego pokoju tutaj. Dobra, uwaga. No to jest Shocker, także Adin dwa Trin. Ach, nawet się, nawet troszeczkę jakby się przestraszyłem, mimo że wiele razy w to grałem. Tutaj. O, ale fajne książki. Takie trzy D trochę. Nie pomogę ci. Dobra, jak się tędy wychodziło? Tędy. Przepraszam, panie. Jak ja mam... Gdzie ja mam się schować? I on tu idzie. Chyba. Tu może. Witam. Nie no, on tu szedł chyba. Zobaczę z tamtej strony. Będę grać jak noob. Nie no, przejdę tędy przecież bez światełka. Oj, nie mogę się tak wychylać jak tutaj na, na Q. Q.
Tu ktoś chyba okres miał. Najwidoczniej. No już nie wiem, czy ja będę tutaj, będę chyba szedł tam, gdzie trzeba po prostu. Chociaż i tak nie wiem, będę, nie, nie wiem, gdzie trzeba iść. No. Y. Ej no!
And who are you, then?
Cześć. Ja w sumie udawałbym, że jestem jednym z nich i bym się z nim zakumplował.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Zaprzyjaźniłbym się z nim, skoro nawet mnie z początku mnie nie zabił, to zaprzyjaźniłbym się z nim i z tym prosiaczkowym. O, dał mi nawet kamerę. Dobra, zadanie. Ucieknij z psychiatryka, dostań się do pomieszczenia ochrony, bloków te drzwi. Okej. A gdzie jest pomieszczenie ochrony? O. Kurczę, przepraszam. Pan tutaj chyba sobie drzemkę uciął widocznie. Jakieś pierdółki. Dobra, tutaj ktoś się przewalił widocznie. Dobra. Gdzie jest pomieszczenie ochrony? Tu mam jakąś kartę, tak. Panie, bateria. Są drzwi frontowe, rozumiem. Nie no. Przecież te deski nie mogą być jakoś super twarde. To jest firanka. To... Rozwaliłbym to, rozwaliłbym deski, bym uciekł, Jezu. Ale wtedy granie by się szybko skończyła. Tutaj też ktoś... Dojrzewanie. Dobra. Security room. Okej. O! Skład mięsa.
Co tu mamy? A tu musi śmierdzieć. Patrzcie. Bateria. Ile mam baterii? pięć na dziesięć. Dobra, nie będę jeszcze zmieniał, jak się wyczerpię, to zmienię. Czy ktoś mi drzwi zamknął? A tam ktoś siedzi! A nie, tam ktoś sobie odpoczywa. Chyba. Zobaczmy. A, nie będę panu przeszkadzał. Kurde. Tu facet też ma okres, no. Różne dziwy tu się dzieją. To jest security room. Dobra. A co zobaczcie, jaki sposób odpoczynku dzi- różny. O. Zobaczcie. Nie wiem, czy mu wygodnie. No, jak mu jest wygodnie, to niech sobie tak siedzi. Dobra. Tutaj mamy zamknięte.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this.
Aha. Jak ja mam? Co? Gdzie? Tutaj? Tu, gdzie mi się wydaje takie nieprzyjemne. O, na szczęście tutaj nie musimy iść. To jest security, tak? Upewnimy się, czy nikt czasem w międzyczasie nie otwarł. Czyli muszę znaleźć tą kartę magnetyczną. A, tam jest ten koleś, co się na nas rzuci. Sorry, że spoileruję, ale pewnie jeżeli to oglądacie, to jakoś yy, się złożyło, że już to widzieliście. Bo nie sądzę, że czekaliście, aż ja tą grę nagram, bo jest strasznie stara. Kurde, wszystko pozamykane, czyli coś przeoczyłem. Tu kamera nawet działająca, albo atrapa kamery. Nie no, gdzieś ta karta musi być. Nie no, tutaj musi być gdzieś przy tym. Chociaż, może w szufladzie, nie tutaj. Nie, tutaj nie ma. Tutaj może być. W jakiejś szufladzie.
No tu nic nie ma. Trudno. O, zobaczcie. Tutaj te szyby na sto procent są odsłonięte. Znaczy, nie są zakratowane. Dobra. Nie są zakratowane, czyli można by było tam jakoś spróbować wyjść. Zbić i uciec. Może jest ta karta. Nie ma pan czasem par... Nie ma pan... Nie ma kan party. Kolejne. Się odpręża. Chyba w... tutaj? A, tu jest przejście, okej. O, tu mamy co mamy? Mamy jakieś... Dobra, tamten niech sobie siedzi. Cześć. O! Witam. Co oglądacie, chłopaki? O, mój ulubiony program, też go lubię. A kurde, odtrącili chyba kolegę. Ej, w sumie też bym chyba go odtrącił. Bo wygląda dosyć dziwnie. Pokaż no się, kumplu. Halo, uśmiech. No kurde. Pokaż się. Co on ma z tą nogą? No pokaż się. Dobra, tam. Jesteś taki, to no. Nie no, pokaż ten ryj. Bo nie na mnie skoczył, a tu już mnie teraz trącił ręką, myślałem, że coś mnie chwyciło. Dobra. Przepraszam, że przeszkadzałem. Dobra, on jest żywy. Znaczy nie żywy. Przepraszam pana. Pana kartę bym potrzebował, dziękuję. I tu nic już nie ma. Żegnam. A tu co to mam? Nie mogę zobaczyć na to. Kurde, ta muzyka jest taka przerażająca. A ty na mnie skoczysz, znając życie. Znaczy, no i wiem, że on na mnie skoczy. Każdy, kto przynajmniej obejrzał pierwszy odcinek z tej gry. A! Ale mimo to się przestraszyłem.
Kumplu, spokojnie. Nie, tam masz jakieś, nie wiem. A, wszędzie są kraty. To starałbym się rozwalić te kraty. A nie mówiłem? Są pokoje, w których nie ma właśnie tego. No jak to się mówi. Są pokoje, w których nie ma krat. No, zamknąłbym się tu. Byłbym bezpieczny. No proszę, no ja nie chcę tak patrzeć. O, pan ksiądz. O, cześć, świnko. No idź. No tak stoisz jak grubas. Idź sobie. Dobrze, tak. My, myślę, że to byłby dobry, znaczy dobry moment, żeby skończyć odcinek. Bo jednak coś już się wydarzyło. Zrobiliśmy jakiś mini postęp, mamy nowe zadanie. Także ten, no, y, jak to się mówi, ten, no, y. Nie no, żartuję oczywiście. My tutaj sobie będziemy siedzieć w szafie, przytulnej szafie. Dobra, proszeczka już nie ma. Dobra, możemy się pożegnać tutaj, w tej przytulnej szafie i chyba nie będę z niej wychodził do końca gry. No, dobra. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej. No, zapraszam do komentowania i proponujcie następne gry do serii. Cześć!